Siemanko, cześć, z tej strony Marcin Rompey, witam Was w kolejnym odcinku mojego motoryzacyjnego vloga. Dzisiaj chciałbym przedstawić Wam historię koreańskiej motoryzacji, oczywiście mocno przyspieszoną. A zaczniemy od...
옵, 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 오빤 강남스타일.
Bum, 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 bum. Nie wiem jak Wy, ale ja uwielbiam brzmienie tego trzycylindrowego silniczka w Matizie. Coś strasznie trzeszczy w lewym kole, ale no może to przez to, że długo stał. Matiz był moim drugim samochodem. Dostaliśmy go od moich rodziców jako po prostu samochód, którym będziemy sobie mogli jeździć. Pochodził z roku dwutysięcznego, kupiliśmy go jako dziesięcioletni z pewną historią, bo kupiliśmy go od wujka, który jeździł nim do pracy, kupił go jako nowego w salonie i miał przejechane przez dziesięć lat tylko sześćdziesiąt tysięcy kilometrów i był to rzeczywiście autentyczny przebieg. No cóż, jaki Matiz by świetny nie był, pracowałem wtedy jako doradca finansowy, szukałem różnych opcji na to, żeby jakoś dorobić i w sumie dopiero dzisiaj zdaję sobie sprawę, jak kretyńsko musiałem wyglądać, kiedy umawiałem się telefonicznie z bogatymi ludźmi, żeby porozmawiać z nimi o pieniądzach, a później przyjeżdżałem srebrnym Matizem w garniturze, który miałem jeszcze gdzieś z matury, ale to musiało być straszne. Sam bym sobie nie zaufał na pewno dzisiaj. Jeżeli chodzi o zbieranie się tam do osiemdziesięciu na godzinę, to Matiz był naprawdę świetnym samochodem. Praktycznie mało co było go w stanie ze świateł wyprzedzić. Yy, no tutaj jedynie co, no to wiadomo, Matiz wygląda jak wygląda. I prawda jest taka, że yy, trzeba było mieć jaja albo po prostu nie przejmować się ludzką opinią, żeby tym wynalazkiem podróżować bez wstydu. Ale jeżeli chodzi o taki typowy samochód, który miał cię dowieść tylko i wyłącznie do pracy i z powrotem, lub do szkoły i, powrot, i z powrotem, był naprawdę spoko. Z Matizem mam same miłe wspomnienia, poza może jednym, kiedy mój cudowny brat, pozdrawiam cię Karol, pewnego bardzo ulewnego wieczoru przycyndolił na pełnej prędkości w krawężnik, nie zbierając zakrętu i wygiął półośkę, no i przebił oponę. Oczywiście zadzwonił po mnie, bo nie mógł z tym sobie poradzić. Ja zadzwoniłem po tatę, bo nie mogłem sobie z tym poradzić. No i koniec końców obydwaj dostaliśmy opier. Ale mimo wszystko ten samochód miał w sobie coś. Teraz chciałbym sobie zadać takie jedno ważne pytanie. Co zmieniło się przez te dwadzieścia lat w koreańskiej motoryzacji?
Moi drodzy, jest mi niezmiernie miło na własnej skórze przekonać się, jak bardzo przez te dwadzieścia lat zmieniła się koreańska motoryzacja. Oczywiście muszę tutaj zaznaczyć, że Kia już dwadzieścia lat temu wcale nie robiła takich tragicznych samochodów, jednak to, co w tym czasie zrobili ze stylistyką tych aut, bardzo zrównało ich do europejskich producentów i tak naprawdę nieraz nawet to oni wyznaczają trendy. Jadę właśnie samochodem Kia Sportage z dwa tysiące osiemnastego roku. Ma przejechane nieco ponad sześć tysięcy kilometrów. Posiada silnik jeden sześć benzynowy o mocy stu trzydziestu dwóch koni. Silnik, mimo tego, że wydaje się mały i troszkę słaby jak na takie gabaryty pojazdu, bardzo dobrze sobie radzi z tym autem. Jest połączony z sześciostopniową skrzynią biegów, która radzi sobie wyśmienicie. Biegi wchodzą bardzo gładko, sprzęgło działa bez najmniejszego zarzutu. E, ogólnie tym samochodem jedzie się bardzo przyjemnie, fajnie wybiera nierówności. Ewidentnie zaletą jest to, że posiadając suwa możemy praktycznie atakować każdy krawężnik w mieście i to pewnie między innymi dlatego tak wiele osób decyduje się obecnie na zakup suwa zamiast normalnego, kompaktowego samochodu czy sedana. Jeżeli chodzi o wykończenie wnętrza, mamy tutaj naprawdę bardzo fajne materiały. Góra tutaj jest wykonana z takiego miękkiego, przyjemnego w dotyku tworzywa. Kierownica jest bardzo fajna, nie jest ani za duża, ani za mała. Trzyma się ją bardzo pewnie. Jeżeli chodzi o ergonomię, na początku troszkę dużo się tutaj tych przycisków wydaje, ale jest o tyle fajnie, że praktycznie każdy przycisk jest przypisany jednej funkcji, to raz, a dwa, że przyciski, które są nam niezbędne do jazdy na co dzień, są manualne, czyli pomimo tego, że mamy tu duży dotykowy wyświetlacz, wszystkie przyciski do sterowania chociażby klimatyzacją, czy nawet przełączaniem między mapą, nawigacją a radiem są manualne, dzięki czemu nie musimy tego szukać, nie musimy odwracać wzroku od jazdy, tylko po prostu korzystać z tego bez spoglądania na deskę rozdzielczą. Dodatkowym atutem jest duża widoczność dookoła, no bo wiadomo, w suwie siedzimy wyżej niż w zwykłej osobówce i to też jest zdecydowanie na plus. Podczas cofania mamy do dyspozycji wszystkie czujniki oraz kamerę, która wyświetla obraz tutaj na tym głównym dotykowym ekranie.
Muszę przyznać, że jest coś nie do końca ok z dźwiękiem tego silnika. Jest to niby klasyczna czterocylindrowa benzynowa jednostka, ale jeżeli wkręcamy samochód na troszkę wyższe obroty, nie wiem, czy akurat usłyszycie to, w każdym razie na niższych biegach wydaje taki dziwny dodatkowy dźwięk, taki metaliczny, jak gdyby działał jakiś dodatkowo malutki silniczek, który jest strasznie irytujący. Nie jest to co prawda jakiś głośny dźwięk, ale jeśli ktoś jest audiofilem pod kątem słuchania silnika i jeżdżenia bez włączonego radia, na pewno nie będzie z tego dźwięku. O, być może teraz to usłyszycie, postaram się to podgłośnić. Uwaga, jeszcze raz. Słyszycie to? No właśnie, to jest ten dźwięk, którego nie mogę w tym samochodzie ścierpieć. Poza tym jest bardzo przyjemnie, wszystko jest dobrze wyciszone. Jedziemy zobaczyć, jak ten samochód radzi sobie w terenie. Okazuje się, że S U V nie tylko dobrze sprawdza się w mieście, bo jeżeli chcemy wyjechać na przykład gdzieś poza miasto, pojeździć troszkę po jakichś szutrowych, nieutwardzonych, wyboistych drogach, to też bez problemu Kia Sportage radzi sobie w takim terenie. Ma funkcję ograniczenia prędkości na zjazdach, także jeżeli chodzi o takie podstawowe właściwości terenowe, to samochód spisuje się naprawdę świetnie. Jeżeli ktoś nie potrzebuje jakichś ogromnych terenowych wrażeń, to taką podstawową frajdę ten samochód mu zapewni. Właśnie ta uniwersalność S U V-ów sprawia, że są one obecnie tak popularne. Jeżeli jeszcze dostajemy taki samochód jak właśnie Kia Sportage, który naprawdę prezentuje się świetnie, ludzie często wspominają w swoich testach o tym, że jest podobny bardzo do Porsche Macan, co raczej nie jest jego wadą, nie jest lustrzanym odbiciem tego samochodu. Rzeczywiście obydwa te samochody wyglądają dość podobnie, jednak Kia jest taka mniej sportowa w swojej urodzie. Pozostaje mi ostatecznie zadać tylko pytanie, czy ten samochód jest wart swojej ceny i czy osobiście chciałbym takim samochodem jeździć. Nie ukrywam, że nie jest to samochód, który byłby spełnieniem moich marzeń. Nie mogę się doczekać, aż będę miał okazję pojeździć Kią Stinger, która po prostu zrobiła na mnie piorunujące wrażenie, a ten samochód, jako pierwsza nowa Kia, którą mam okazję jeździć, szczerze utwierdza mnie w tym, że Koreańczycy są naprawdę dobrzy nie tylko w robieniu telefonów, ale również samochodów. Oby tak dalej. Trzymam za Wasze pomysły kciuki. Moi drodzy, kończąc dzisiejszy test, ogromnie dziękuję za obejrzenie, ogromnie dziękuję Izie i Krzyśkowi za to, że udostępnili mi swój samochód do testów. Mam nadzieję, że będę miał okazję testować więcej nowych pojazdów. Was oczywiście zapraszam do obejrzenia kolejnych odcinków. Jeżeli Wam się podobało, zostawcie koniecznie subskrypcję, łapkę w górę i komentarz. Będzie mi niezmiernie miło, no i ogromnie pomoże mi to w dalszej promocji mojego kanału. Jeszcze raz piękne dzięki, pozdrawiam serdecznie. Marcin Rompey, do zobaczenia, cześć!